No siema, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Elvisoo, to jest Agentix, Eleczko, Eleczko i pół. I moi drodzy, uwaga, uwaga, w tym odcinku jest coś, o co nikt nie prosił, a dosłownie każdy tego potrzebował.
Eluwa.
Ponieważ od kilku tygodni, czyli od ponad nawet miesiąca, budujemy podziemne miasto pod miastem Bobo, przy czym on nie ma o tym zielonego pojęcia. No i mordeczki mordziate, uwaga, uwaga, w dzisiejszym dniu mogę oficjalnie ogłosić, że nasze Bractwo Szczurów jest po prostu po tym ogromnym, długim czasie po prostu gotowe. Zaraz potem oczywiście przejdziemy i wam pokażę nasze tutaj wszystkie nowości, które teraz powstały, ponieważ teraz tak szczerze mówiąc, ja tego miejsca dosłownie nie jestem w stanie podać, więc teraz tam po prostu polecimy. Zajęło na to myślę, że serio sporo czasu, bo jest to ileś tam set godzin, więc serio myślę, że to jest mocny wynik, więc moi drodzy, uwaga, uwaga, oczywiście tutaj subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, bo tu macie teraz odcinki z mega grubych akcji, więc tu jest teraz subi dzwonek bardzo istotny. I teraz uwaga, uwaga, Agentix, pokazujemy im to, pokazujemy czy nie?
No gościu, ja już tu czekam na ciebie od tygodnia, ale e, no niestety nie wiem, czy masz paszport, bo żeby wejść, musisz wypić to mleko.
Okej. Wiesz co, stary? A, mleko, no proszę bardzo, spoko, stary. Masz tutaj też w ogóle może mój paszport przy okazji, ja sobie teraz wypiję. No jakby no, normalnie stary wrócił z mlekiem, nie?
Wypił to, wypił to!
Co tam było? Co tam było? Dobra, gościu, moi drodzy, wchodzimy teraz, uwaga, uwaga, go!
<laughs>
I tak to właśnie wygląda. Oficjalnie skończyliśmy całe niebo, czyli dosłownie cały sufit i wszędzie położyliśmy chmury, więc teraz to wygląda wręcz piorunująco. Bo serio, to jak chyba każdy pamięta, był deep slate, było tak brzydko, to wyglądało jak kopalnia, a w tym momencie to dosłownie <laughs> wygląda jak niebo. Kumacie tę akcję? Mamy niebo na minus trzydziestej piątej kratce, to jest po prostu chore, okej? To jest niezwykłe, jakie to robi wrażenie, a robi wrażenie! Wiem, bo mierzyłem, co nie, Agentix, serio. Myślę, że jest to teraz serio gituwa, a jeżeli chodzi o kolejne nowości, to spokojnie w tym odcinku jest ich serio sporo, ponieważ zacznijmy sobie od tego. Powstało niebo, powstał też przy okazji nowy teren, powstał nowy, nowy w ogóle wieżowiec, który wam zaraz pokażę.
Uuu, ej, ej, tego ja jeszcze nie widziałem, gościu.
No właśnie, a ponadto skończyłem mój wieżowiec, więc w tym momencie mamy tutaj absolutnie wszystko, co można, gotowe. I dalej będzie sobie tutaj można tylko jakieś tutaj tworzyć swoje sklepy, wille oraz inne budowle, których tutaj oczywiście potrzebujemy, żeby tutaj nasze miasto się w pełni prawnie rozwijało. No i teraz tak, moi drodzy, wiecie co, na samym starcie tego odcinka zaczniemy sobie chyba od tego, że pójdziemy do mojego wieżowca, który chyba każdy pamięta. Był cały z dirta, bo Macioch uznał, że to będzie śmieszne, a w tym momencie jest cały z kwarcu i stary. Teraz obczaj ten prestiż, to nie tak samo jak masz...
Ej, Elvisoo, Elvisoo, uważaj, uważaj, za drzewo, za drzewo, prędko, prędko.
Co? Co jest?
Prędko, chowaj się, gamoniu.
Co?
Czy ty nie widzisz?
Co?
Oni nas śledzą.
Kto? Niedźwiedzie?
Stary, tam dwóch takich szemranych gości siedzi sobie w oknie i się patrzą plecami niby.
Stary, ale... Ale to twoi koledzy. Mówię ci.
Jak to? Nie, nie, nie.
No mówię ci, stary, zaraz tam pójdziemy i ci ich przedstawię.
O, Bartek przecież nosi inny kolor do zbrojki. On nosi diamentową.
Mówisz? Mówisz? Okej, stary, zaraz tam pójdziemy oczywiście. Więc teraz tak.
<gasps> I stoisz jeszcze na niebieskim dywanie.
Okej, Agentix, twoja schiza nie zna granic, więc może tutaj po prostu przejdźmy dalej. Okej, więc teraz tak, moi drodzy. I teraz tak, Agentix, okej, zaraz uspokój się, stary.
<laughs>
Tak samo jak masz, zobacz, w jakichś tam drogich samochodach przyciemniane szyby, co nie?
To teraz obczaj, że ja mam w swoim wieżowcu przyciemniane szybki normalnie, zobacz to, mordo!
No.
Ręcznie kopane, tinted glass, rozumiesz? Po prostu...
Okej. A ja jestem zdania, że po prostu chcesz, żeby nikt nie widział, jak to jest brzydko w środku. Dlatego je przyciemniłeś.
Właśnie jest ładnie, ponieważ uznałem, że tutaj sobie nawet użyję nowej barwy kolorystycznej.
Ta, ta. Elvisoo, tłumacz się, tłumacz.
I Agentix sobie pewnie zrobił jakieś tam czerwone dywany, a ja zrobiłem akwamarynowo-białe, co wygląda, myślę, że serio bardzo oryginalnie, więc na samym starcie...
Nie, zrobiłbym żółty.
Nie, to jest Maciocha akurat pomysł, wiesz? Dobra, więc teraz tak, moi drodzy, na samym starcie mamy tutaj oczywiście wejście oraz Instagrama Elvisoo podłogowy, który wam też tutaj oczywiście bardzo polecam, jak macie link w opisie, to też za każdego followa bardzo, ale to bardzo dziękuję.
Nie, a spadaj go.
Tam macie moje fotki, jak wygląda, więc też was tam oczywiście bardzo gorąco zapraszam, więc teraz tak, na samym wejściu, Agentix, ta strzałka nie jest dla ciebie, okej?
Nie, ja myślę, że ona coś wskazuje. <gasps> Tak!
Nie, stary.
Ciebie potrzebowałem.
Wchodzimy do...
Potrzebujemy was więcej. Zapraszam was do naszego składu.
Nie! Agentixowe kwiaty! Jak Agentix coś buduje, one są wszędzie, okej? Więc teraz na samym wejściu jest takie po prostu przedpokoik, na samej górze tutaj właściwie, piętro wyżej jest taki mój mały baby magazynek na beczki, skrzynki, że można było wszystkie te beczki pochować.
<laughs>
Agentix spokojnie, jeszcze ich tu nie ma!
Ej, ale po, czemu tu nic nie masz?
Jest tu na razie tylko wiadro, stary, więc można sobie wziąć wiadro i ukraść, co?
O, o, gdzie jest wiadro?
No, znajdziesz, jeśli potrafisz, co? Poradzisz sobie? Znajdziesz wiaderko?
E, a, a jaką nagrodę dostanę?
Wiadro.
No to nie wiem, czy chcę.
No to lecimy dalej, więc to mamy taki właśnie mały magazynek, który wygląda, myślę, że dość spoczko.
<gasps> No wiadro!
No i gitara, gościu. A jeszcze wyżej jest mój pokój, czyli moja sypialnia, gdzie właśnie jest ta dwójka szemranych typków, jak to powiedziałeś. Ale...
Giń! Giń!
Agentix! Ty frajerze!
<laughs> Pokonany!
No nie bij, nie bij moich armor standów, gościu, weź się ogarnij, teraz to oddaj.
Pokonany. I co teraz goło klatę będziesz taki latał?
Dobra, mamy tutaj takie właśnie dwa wyrka z taką właśnie fajną komponacją kolorystyczną. Jakaś tam półeczka, jakieś tam właśnie świeczki, żeby wyglądało, kiedy jeżeli chodzi o jeszcze wyższe piętro. Mamy tutaj, moi drodzy, l'enchanting na trzydziesty level normalnie. I też jest mój ulubiony dywanik, więc tak też tutaj by mówił, że to serio wygląda spoczko. No i można sobie jakieś tam tutaj enchant.
Jak coś, nie ufajcie temu gościowi, on jest taki niebezpieczny.
Nie no, ufajcie mi, moi drodzy, ja was wcale nie oszukuję.
Nie ufajcie mu.
To jest mój wieżowiec, nie jego, serio, nie oszukuję, serio, to jest moje. Okej, lecimy teraz sobie jeszcze wyżej, bo na tym piętrze, moi drodzy, jest nawet poręczna farma karotek!
<gasps> O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, tylko nie marchewki, tylko nie marchewki, tylko nie marchewki!
Co?
Na dół!
Agentix? Nie było z tobą nigdy wszystko w porządku, ale teraz widzę, że brakuje ci serio szóstej nawet klepki, co nie?
Mam łopatę, wchodzimy, wchodzimy, wchodzę do akcji, wchodzę do akcji.
Chodź, spokojnie, teraz mamy tutaj, zobacz sobie, tu jest kanapa, tu jest kanapa!
Idę!
Agent, nie niszcz moich marchewek, czekaj.
O, nie ma marchewki.
Agentix, oddawaj to, oddawaj to, bo cię zaraz, chłopie, normalnie wyjaśnię, oddawaj te marchewki.
Ej, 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 ej!
Zostaw moje marchewki.
Zostaw, zostaw moje pole!
Zostaw! Zostaw! Jakie twoje pole? To nawet, nawet nie jest pole.
Ej, Elvisoo, tutaj nie mogę zebrać tego dirta.
Wyjaśnię cię, gościu. Wyjaśnię cię, serio. Wyjaśnię cię.
E, dobra, masz trzy marchewki, daj mi spokój.
Lecimy wyżej, ponieważ do góry masz salę relaksacyjną, chill out tak zwaną, gdzie można sobie tutaj normalnie usiąść, odpalić sobie ulubioną stację telewizyjną, czyli oczywiście kanał Elvisoo Minecraft. No i tu jest serio, myślę, że gitowo, masz tutaj nawet takie mocne głośniki z basami, co nie, więc to jest taki tutaj dum dum, tak tutaj dudni wszystko, więc jest tej serii, myślę, że O P Jeśli chodzi o nagłośnienie, jest nawet tutaj telewizor cztery K Ultra H D osiemdziesiąt pięć cali, moi drodzy, więc myślę, że mega mocne.
To jest telewizor z powrotu do przyszłości.
No, coś w tym jest, a co?
Pierwszy kanał, drugi, trzeci, czwarty. A nie.
Tak, tak jest!
Masz trzy kanały otworzone na, na tym samym jednym.
Trzy kanały na krzyż i eluwa, więc teraz tak, więc to właśnie jest, moi drodzy, mój wieżowiec, w którym sobie mieszkamy.
Nie.
Uznałem sobie, że tyle piętra nam tutaj po, po prostu absolutnie wystarczy, jest tak tutaj mało miejsca, ale jest tak, myślę, że schludnie, wszystko jest idealnie tutaj ogarnięte. I teraz tak, Agentix, jeżeli nie masz swojego domku, to nie, bo z tego co myślę, masz...
Nie, ja mam swój domek.
Masz tylko piramidę, która, no...
Witam w piramidzie. A co to?
Okej, nie, nie powiem, że nie jest ładna, co nie? Ale stary, jakbyś nie miał gdzie spać, co nie? To idealnie na sam, na sam wprost jest najlepszy wieżowiec, hotel w stolicy, bo tutaj masz normalnie, mordo, hotel Kojot, rozumiesz?
Hotel Kojot? Czemu kojot?
Ko- no Kojot, jak Marriott w Warszawie.
Nie, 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 nie. To jest konieczna zmiana.
Nie.
Hotel ee, zimny drań.
Co zimny? Nie. Nie, Agentix, nie.
Zimny drań wraca i przejmujemy ten biznes.
Nie, nie, nie ma na to mojej zgody. Wchodź. No zostaw ten biznes!
Sorry. Ej, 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 ej.
Zostaw go! Zostaw go. Chcesz wejść? To, to, tutaj marchewkę.
Okej, dobra, ale... <gasps> Marchewki!
Okej, okej. Możesz wejść do Agentix.
Uciekaj, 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 uciekaj.
O, jeszcze łopatę zostałem, dziękuję, mordo. Wejdź, proszę bardzo.
A!
Wejdź do recepcji, Agentix, nie bój się.
Nie, boję się, tam są marchewki.
Agentix, recepcja nie...
Elvisoo, tam są marchewki!
Agentix, recepcja nie istnieje, nie możecie skrzywdzić. Recepcja. <laughs> Dobra, stary, wbijaj.
Elvisoo, ale potrzebuję mojej łopaty, żeby tam wejść, bo to jest jedyna broń.
Okej, jest na wejściu, jest na wejściu, możecie zwabić tutaj, stary, proszę bardzo. Stary, łopata nie istnieje, ona ci nie może skrzywdzić. Bierz ją, proszę bardzo.
<gasps> Łopata!
Okej, <laughs> no, okej, więc mam taką właśnie ładną recepcję. Można sobie po tutaj po prostu zejść, żeby pogadać sobie z recepcjonistą. Jest gituwa chyba, ale wyżej jest pierwszy apartament Relax, mordo. Wbiję tutaj normalnie sobie do tego pierwszego apartamentu. Mały, a skromny, co nie?
Nie, mam klaustrofobię, Elvisoo.
No wiem, ale no co z tego, stary, jak to jest nawet sporo miejsca.
Boję się takich zamkniętych przestrzeni.
I no nie, tu nie jest aż tak mało miejsca, stary, jak się mogłoby wydawać, serio. Tu jest nawet gituwa, co nie?
Ała, ała, moja głowa.
Serio.
Ała, ała.
A jeżeli chodzi o wyżej, stary, to jeszcze jest po prostu ładnie, ponieważ w tym miejscu mamy też tutaj piętro sprecyzowane bardziej dla Julii może? Myślisz, żeby się spo-, spo-, spodobało?
O, jakie wygodne łóżeczko. Mm.
No chyba jest spoko, to jakieś mam, mam takie właśnie tutaj szafeczki, półeczki, jest tutaj nawet takie krzesełka, żeby można sobie było usiąść, no jest tak, myślę, że totalnie gituwa.
Eee, zegarek z bazarku.
No a co, stary, myślałem, że tutaj sobie dam jakiegoś Rolexa, żeby go zniszczyli?
Eee, zegarek z bazarku w hotelu.
No pewnie, z bazarku za pięć ziko, no i jest git, mordo, no i elo. Więc spoko chyba, co nie? Jeśli chodzi o jeszcze wyższe piętro.
No tak, ale on inaczej czas pokazuje niż mój Rolex za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Dobra! Piętro maciochowe, mordo! Piętro maciochowe! Tu masz mało miejsca dopiero, tak szczerze, wiesz?
O nie, o nie, o nie, o nie.
Tu jest dopiero maciochowo, a jeśli chodzi o wyższe jeszcze, tu masz normalnie półki, tu masz ciasta, tu masz nawet tutaj drinka, mordo.
Nie, nie, Elvisoo, Elvisoo to jest...
Jest wszystko, czego potrzebujesz, nawet jest tutaj piorunochron, jakby cię tutaj miał pióro, pióro walnąć, więc serio myślę, że to jest wszystko perfekto. A na piętrze wyższym jest nasza lokalna biblioteka, więc tutaj sobie możesz bić oraz własne książki pisać.
E, tam kto czyta książki?
Nie, nikt właśnie, więc tutaj możesz swoje własne książki napisać, stary, rozumiesz to?
E, e,
Bierzesz sobie książkę, piszesz sub, dzwon i follow Na Insta, podpisujesz normalnie e, konieczne i dajesz, żeby ktoś sobie potem przeczytał, więc myślę, że jest, jest serio idealnie, stary, więc to taki, myślę, że pokoik totalnie git, to nie?
ech. Elviso to fajne. O!
I jest piękny widok.
<laughs> Tu jest informacja dla potomnych.
Co jest? Co jest, stary? Co jest?
Nieważne, kiedyś może się dowiesz.
Aha, aha, okej, okej. Lecimy, stary, wyżej, bo to jest piętro idealnie dla ciebie, bo tutaj masz normalnie piętro basenowe, to możesz sobie do basenu skoczyć, jeżeli tam w ogóle trafisz.
O, ale ten basen jest taki strasznie mały, ci powiem.
No nie, stary, basen jest obok hotelu, tam masz nawet tego skocznie. No, trafisz?
Ale to jest ten taki ja?
Trafisz? A! Myślałem, że ci się nie uda trafić, więc no cóż, trudno. Nadzieja umiera ostatnia, więc cóż, tak to właśnie, stary, wygląda.
O, jest ognisko.
Nawet jest teraz nowe ognisko, które sobie właśnie zbudowałem.
Możemy tutaj się pobawić w harcerzy?
Nie, mały harcerze. Nie, nie chcę twoich ciasteczek.
Okej, więc pocierając patyk o patyk, możemy zrobić ognisko, więc pocieramy, pocieramy.
No.
Jest ognisko, proszę!
Jaki magik z ciebie, stary, normalnie powiem ci, że podziwiam cię.
Widzisz? I, i możesz teraz tutaj wziąć steka i go zestekować bardziej.
Okej. Więc... Więc stary, w tym odcinku pokazałem wam, moi drodzy, właściwie tutaj, mój wieżowiec, mój hotel Kojot. Pokazałem wam tutaj też przy okazji jeszcze niebo.
To jest twój, a nie Maciocha?
To jest moje.
Oddawaj.
Nie. Nie. Ponadto, moi drodzy, chyba tutaj każdy wie, było tutaj sporo takich drzew dębowych.
Cześć.
Okej, nie, chyba nic teraz sobie nie stracimy, a w tym momencie uznałem sobie, że wiecie co? Spoczko, one wyglądały tutaj git, ale zajmowały zbyt dużo przestrzeni, więc teraz daliśmy sobie tutaj drzewa akacjowe, co powoduje, że one mają liście do góry, dzięki czemu ta przestrzeń się wydaje jeszcze większa, więc dzięki temu tu jest serio, myślę, że teraz o wiele bardziej, no po prostu przestrzennie, dzięki temu to wygląda o wiele ładniej. Też ponadto dałem sobie tutaj te, te właśnie słupki, żeby było tutaj bardziej kolorowo, dałem sobie takie tutaj nawet jakieś tutaj strzałeczki, które są tylko tutaj elementem dekoracyjnym oraz oczywiście, jak zawsze, jeśli chodzi o moje budowle, muszą być łańcuchy z lampami na każdym drzewie, dzięki temu to po prostu jest jeszcze ładnie oświetlone.
Stój, nie obracaj się!
Okej?
Stój i nie obracaj się.
Okej?
Okej, teraz wyrzuć portfel. Powoli, powoli, kolego. Możemy zrobić to łagodnie, ale...
Aha. Ale mogę, mogę wziąć dokumenty chociaż?
Wyrzucaj portfel raz!
Dobra, masz!
Portfel, nie marchewki. Port...
Masz.
Marchewki.
Masz, bierz.
To są marchewki.
Bierz.
To marchewki, marchewki.
Eee, Agentix, okej, wszystko?
A! A!
Agentix, okej, stary? Bo to jeszcze nie jest wszystko tutaj, jeżeli chodzi o nasze zwiedzanko, stary, bo też ponadto powstała tutaj normalnie nawet ścieżka do, do rejonu, gdzie jest domek Abry.
Ty.
Uznałem sobie, że w sumie, wiesz co, tutaj nie ma żadnej ścieżki, więc ja sobie zbuduję i uznałem sobie, że do twojej e, piramidy nie będziemy robili ścieżki, ponieważ byłoby to zbyt kosztowne, nie ma funduszy, nie ma dofinansowania z Unii, więc po prostu tutaj ścieżki nie będzie, gościu.
Abyrko.
No i dziękuję bardzo, budżet na to nie pozwala.
Faraon Agentix nie potrzebuje żadnej ścieżki.
Nie potrzebujesz ścieżki?
Jedyną ścieżką, jaką podąża Faraon Agentix, jest ścieżka subskrypcji.
Bo nie będziesz jej miał. No.
Subskrybujesz, to podążasz ścieżką.
No i to jest, powiem ci, że dobra racja, więc tak, moi drodzy, się aktualnie prezentuje nasze całe miasto od góry i tak powiem szczerze, że jeżeli chodzi o to jeszcze, jeszcze jak tutaj było kilka dni temu, to jest mega progres, to nie, stary, jakby stary tutaj się zmieniło tyle rzeczy, że w ogóle ho ho ho.
Proste, proste. Ej.
Dzięki temu jeszcze tutaj oczywiście będziemy sobie budowali kolejne wieżowce, jakieś wille, domki, żeby tutaj było po prostu, moi drodzy, jeszcze, jeszcze ładniej, więc w tym momencie oczywiście was też tutaj przy okazji bardzo proszę o to, żeby każda osoba w komentarzu dała ocenkę od jednego do, do dziesięciu, jak wam się tutaj wszystko podoba, ponieważ u mnie tak szczerze teraz wlatuje mocna dziewiątka, a dziesiątka będzie, jak sobie tu jeszcze wszystko bardziej rozwiniemy, więc dziękuję, że w tym odcinku oczywiście byliście, polecam bardzo gorąco Suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, codzienne odcinki, więc teraz tu jest bardzo ważny, ponieważ od dziś tutaj macie moje odcinki daily i warto być na bieżąco. Też przy okazji polecam bardzo gorąco mojego Instagrama, czyli Elvisoo podłoga oficjal, na którym macie moje zdjęcia, moje stories oraz ogólnie te, teraz tym bardziej sporo treści ode mnie, więc cóż, dziękuję, że byliście i tak właśnie wyglądają nasze bobowice dolne, a la Bractwo Szczurów, jak zwał, jak tak, ponieważ w tym momencie mamy tutaj już totalnie efekt, który jest totalnie, według mnie przynajmniej, porażający i wygląda po prostu perfekcyjnie, jeszcze tym bardziej z tymi chmurkami, które odstają od nieba, więc dziękuję, że byliście, widzimy się na odcinku jutro, siemaneczko, aleczko i przeogromne, największe i jak zwykle najpotężniejsze, uwaga, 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 yo!
Yo!